Dobrze, chłopacy. No to zróbmy to, no. Wejdę w tryb incognito, żeby nie było, dobra?
No, nie, nie musisz.
Że wchodzę na jakieś dziwne stronki.
Czemu? <laughs> Czemu?
Nie wiem, czego się spodziewać. Tak sprzedajesz to, jakby to było po prostu.
Ej. <laughs>
Nie wiem, co to może być. Będzie cotygodniowy filmik z odpowiadania na pytania, tak?
Nie, czemu co tygodnia? Słuchaj, jak będziesz, dostajesz hasło do tego i robisz, co chcesz. Ja jedyne co chcę, żebyś zrobił ten jeden film, możesz to potem olać, możemy tą stronę usunąć.
No, no.
Nie, nie będzie olewania. Będę dbał o.
Chcesz, to nawet ci pomożemy.
Będę Nescoachem.
Ale... Neskot?
Co?
<laughs>
Wow. Nie, w ogóle nie czuję się przymuszony, słuchaj. W ogóle, ani troszeczkę. Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Dobrze. Dobrze.
Dobra, zaraz, zaraz, zaraz wrzucam film, zaraz będę ready i zaraz ci wysyłam.
A zaraz to za ile?
Daj mi minutę, dwie. Tak szybciej będzie niż z Wezą i w Lethal Company z włączaniem tego, okej? Okej.
Okej, dobra. No weź wyślij. No wyślij, no. No wyślij, no. No weź wyślij. No weź. No proszę.
No come on, obey.
No wyślij.
No obey.
No wyślij, no. 30 sekund masz. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23.
Tomaszu, ogarnij się! Tomaszu, do kurwy!
Muszę wejść na YouTube'a i wejść pisać Eleven. W ogóle ty masz, wiesz, że ty masz za długi nick? Masz za długi nick. Nie możesz mieć tak długiego nicku, bo strasznie trudno jest zrobić tytuł z takim nickiem długim.
No, to prawda.
Aha.
Prawda, wstydź się.
No.
Aha. A wiesz co?
Dlaczego nie masz po prostu Eleven?
A wiesz jaki jest bardzo proste rozwiązanie na to? Nie nagrywaj ze mną.
<laughs> Znowu to robisz? Znowu to robisz?
<laughs> Kurwa, to jest tak dobre, kurwa.
Jest dobre, to prawda. Jestem jedno kliknięcie od wrzucenia.
Pierwszy. Ej, a poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czy ty to
Wyślij mi najpierw link do filmu. Co? Dziąsełka?
Strona wyszła właśnie, no. Podeślij mi ją. <laughs> Zobaczę.
Mi też, mi też.
Ja wyślę.
Ja chcę linka do filmu.
O kurwa, dobra, wysyłam. Masz link do filmu i w opisie jest strona. Neskot, nie klikaj jej jeszcze, błagam.
Dobrze, nie klikam.
Chyba że już nagrywasz.
Ale mogę komentarz napisać? No nagrywam już. Poczekaj, mogę komentarz?
A to weź udostępnij. Ej, weź udostępnij nam ekran, bo my no, jak będziemy z tobą, to wypadałoby, żebyśmy mieli jak oglądać chociaż, nie?
No.
Kocham was, jeszcze tutaj dopiszę. O, dam serduszko, skomentuj. Jest, mamy to. Dobra, jeszcze.
Zrefreshuj, zrefreshuj, byłem przed tobą, chuj ci w dupę, kurwa.
Kurwa, no nie, no nawet nie mów mi takich rzeczy, ja pierdzielę. Usuń, usuń. Poczekaj, muszę to zobaczyć.
Dobra, jestem online.
Ja pierdolę, no. Nie, 16, patrz, jestem pierwszy! <laughs>
Co?
No, 14 sekund, Neskot był pierwszy.
I chuj ci w dupę.
Co?
Dobra jest, dobra, ale dam ci łapkę, masz.
No.
Daj mi też łapkę, to będzie wyrównane. Dobrze.
Dobra, uwaga,
No kurwa, 2 sekundy różnicy, no!
Wygrałem!
publikuję film.
Dobra, uwaga, uwaga. O! Mam kliknąć?
Poczekaj, zobaczymy czy pójdzie i czy pierwsze komentarze się pojawią i wtedy klikasz w stronę. Dobra, Neskot, czas, żebyś zobaczył stronę.
Dobra.
Lecisz.
Lecę, dobra.
Neskot. 8 lat to się gotowało. 7.
8 lat pracy.
6.
6?
5!
5, 4, 3,
6, nie 6. Patrzyłem przed sekundą, ten odcinek był 6 lat temu.
Aha.
2, 1!
A, 6 lat temu.
What the fuck? Neskotman może być skomplikowanym człowiekiem, lecz jego geneza jest prosta. Pewnego wieczoru Neskot i jego rodzice szli ciemną alejką, wracając z kina. Mimo mroku atmosfera była bardzo przyjemna. Nagle z mroku wyłonił się złodziej. Wasze portfele albo życie! Zagroził złodziejaszek. Wtem Neskot wstąpił krok przed swoich rodziców, by uchronić ich przed napastnikiem i spytał: czemu to robisz? Wpadłem w długi. Więc Neskot zrobił mu podatki i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. The fuck is going on? 9 miesięcy temu, 3 lata temu. O Boże.
O Jezu. Odcinek został dopiero zauploadowany przez LK. Nie zapominajmy, że on mówił na końcu o tej stronie. A odcinek ma dwa...
Wspomniałem o tym wcześniej, na samym początku. I jest link w opisie.
Aha, dobra.
Niektórzy już wiedzą, na co czekać, myślę.
Już jest 8. Jest coś nowego. Minutę temu. Super. Odpowiem.
<laughs> Dobra, ale nie, słuchaj, bo teraz tak, teraz the fun part jest taki, że będziesz musiał się zalogować na moje konto tutaj na tej stronie i wejść w panel i będziesz miał tam panel tego, co ludzie mogą pisać na dole po prawej w Neskot Sex Tips.
A ja muszę się jakoś zalogować, czy coś? O tu! O Boże, na żywo? Czat na żywo!
<laughs> Dobra, ja ci wysyłam hasło.
O nie! O nie!
Musisz wejść. <laughs>
O, pierdolę, on będzie całą noc nad tym siedział, kurwa. On zrobi sobie serię codzienną, kurwa, z tego. Ej, proszę, kup taką słuchawkę sobie, jak masz w call center.
Dobra.
Jesteś pewny, że to będzie działać, prawda? Ten...
Jestem pewien, sprawdzałem to.
Okej, okej. Dobra, jak sprawdzałeś, to ci ufam. Dobra.
Jak nie zadziała, to będzie problem. Wchodzisz, no bo klikasz na dole na Neskot Sex Tips, bo teraz to jest tak, jak edytujesz stronę. Otwórz pocztę.
<laughs> I lecimy.
O, gdzie seks? Ale to było 3 lata temu.
<laughs> No tak.
<laughs> O! A to jest teraz? Czwarty... Nie, dobra, to było kiedyś. Jest tu ktoś.
To jest teraz.
Tak! Witam! Robimy to! Ale kurde, ale to będzie dobre. Wow. O! Jak... O! Podejdź i zaproponuj mu, że pójdziecie gdzieś w ustrojne miejsce.
Co nie?
Nie no dobra, ale weźmy,
Pod gejki jak powstają, to...
Guys.
pomyślmy sobie, że to są dzieci.
Pomyślcie, kto może być po drugiej stronie.
<laughs> No właśnie. A jak on nie chce, to go zmuś.
<laughs> Nie!
Dobrze.
Nie!
Nie? O kurde, znaczy nie, to nieładne. O Jezu.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Nie, nie rób tego. To był tylko żart.
Popełniłem błąd.
O nie!
<laughs> Mama Wezy. Mama Elevena.
Odpisujesz trochę jak bot.
<laughs>
No.
Odpisujesz zbyt składnie. Duże literki, kropki.
Mogę tak odpisać?
Ja pierdzielę, ale nie, no. No.
Ja pierdolę.
To już nie jest botowo, czyż nie? Czy się mylę?
No to nie jest botowo. Nie, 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 ale to nie o to chodzi.
Nie? A, okej, dobra, to nie, ja nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co mam odpisać.
Uśmieszek tam, uśmieszek tam, idź w pizdu, uśmieszek. Ja pierdolę.
Tak. Idź w pizdu. Nie, no dobra, nie będę tak pisać, no nie będę niemiły przecież. <laughs>
Ej, tu napisz, tu możesz napisać, tu masz free pass.
Witam, heja, dobra, wyślij zdjęcie. Poproś o płatność. O, nie można! Fuck. <laughs> Może być.
Czemu? No nie!
<laughs>
Teraz dosłownie napisałeś jak bot. No, ustaw się w kolejce.
Dobra. Chcę mieć małe, rude dzieci. Ja też, ale mój gen umiera. <laughs>
Co?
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 Jajco.
<laughs> Chłop się nie spodziewał.
Heja, tu nic nie było, tu nic nie było. Jak umyć pięty Araba? Kurde, takie trudne pytania zadają, no.
Napisz, że trudne, no pisz to, co myślisz.
O. Napisz po Neskotowemu. Ojoj, ale to trudne pytanie. <laughs>
<laughs>
Halo, halo, Neskot Sex Tips. Jak mogę pomóc?
O, to muszę zapisać. Mogę to zapisać? Zapisane odpowiedzi, utwórz.
Możesz.
O. O, jest. Halo, halo, w czym mogę ci pomóc?
Ale przecież to po ci napisał, jak może...
To miało być Neskota, czy od niego? O, tutaj, halo, halo.
Kurde, to miało być Neskot Sex Tips, a nie Nesbot Sex Tips.
<laughs>
<laughs> Halo, halo, Neskot Sex Tips, jak mogę ci pomóc?
Ojej, ojej, ojej,
Co jest?
Rozluźnij trochę, a potem spróbuj jeszcze. <laughs> Jakiś seks. Bardzo ładne, chcesz sex tips?
O nie. O Boże.
Kiedy pszczółka lubi kwiatek,
Kiedy... Jak się pisze pszczółka?
jak napisać, <laughs> kiedy osa
<laughs> To łatwiejsze. Kiedy pszczółka lubi kwiatek. No.
podchodzi do
Podlatuję.
Podchodzi do niej.
niej, cicho, podchodzi do niej i teraz caps lock on.
Okej.
Nie, nie, nie pisz tego.
A, okej, no. Do niej.
Do niej, caps lock on i ruch.
No. Nie, no dobra, ale
Guys.
Jak powstaje, to
weźmy, pomyślmy sobie, że to są dzieci.
Pomyślcie, kto może być po drugiej stronie.
<laughs> No właśnie. O.
To jest Strix.
Już wiem.
to jest podręcznikowe podobno.
Jeżeli to jest Strix... Czekaj, czekaj, bo to jest chyba Strix. Dobra, czekaj, ja ci coś wyślę. Ja ci coś wyślę, co mu wyślesz, dobra?
A skąd wiesz, że to jest Strix?
O, jak on pisze, że Ele będzie smutny i o Kamili na topie, to wiem, że to jest Strix. Ściągaj tego gifa i mu wysyłaj.
Wyślij. No, 4,5 mega te.
Czekaj, musi się załadować. No, przepraszam, nie skompresowałem gifa, ale wolałem zachować quality, bo to bardzo ważny gif.
Ja wybaczam, wybaczam. No, bo następnym razem się kuwa postara.
<laughs>
Nie. O nie.
To był Strix! To był Strix!
<laughs>
Mam mu jeszcze napisać?
Nie wiem, napisz, co chcesz napisać Strixowi, to tyle, no jakby.
Ale ja nawet nie wiem, kto to.
Może się kiedyś dowiesz.
Ojoj.
<laughs> Wiem, co mu jeszcze możesz wysłać.
Ojoj.
<laughs>
Napisz, bycie ruchanym w ligę się nie liczy. <laughs>
To takie jak mają strony AI na stronie tego typu Benz. Nie, nie. Tu, Eleven.
Co?
<laughs>
The fuck?
Jak pozyskać sobie <laughs> pokaz zdjęcie samca.
Jakbyś zrobił Skibidi Toilet, to byś był milionerem.
Wpisz w...
To już za tydzień w czwartek.
Co to było?
A nie robisz jakichś funky <laughs> z jakimiś debilami w gorpach.
No.
Skibidi Toilet wymiata. Trzech odcinek.
Pa. Dobra. Spławiony.
<laughs> Jaki asertywny!
Słuchaj, żeby kurwa, nie będę owijał w bawełnę, kurwa. Jest zapach główienka z tego odcinka, ojej. Ale twoje odcinki śmierdzą główienkiem.
Aha. No ta, to chyba nie.
Wiesz, jak w Krakowie otwierasz okno, to wietrzysz miasto. <laughs> To tak było. <laughs> O Boże. Dobra. Idę spać.